Stopy procentowe w Stanach bez zmian. Inflacja w Polsce w maju wyniosła 2,5%. Niemcy zrobili euro całkowicie po kosztach. Między innymi o tych tematach porozmawiamy dzisiaj w najważniejszych informacjach tygodnia. Ja nazywam się Konrad Książak. Ja wiem, że tam najważniejszą informacją jest mecz Polaków, euro troszeczkę porozmawiamy, ale od innej strony. W każdym razie zanim przejdziemy do tych najważniejszych informacji, to najpierw partner dzisiejszego odcinka. A partnerem odcinka jest firma XTB, w którym wolne środki dla nowych klientów są oprocentowane nawet do 6%. Jeżeli nie wiesz, w jaki sposób założyć konto, kupić, sprzedać pierwsze akcje, to na końcu tego odcinka będzie odnośnik do filmu, w którym to dokładnie tłumaczę. A my zaczynamy od Stanów Zjednoczonych, no bo mieliśmy informacje odnośnie stóp procentowych i tam żadnego zaskoczenia nie były. Stopy procentowe zostały na niezmienionym poziomie. Pytanie, czy tak będzie do końca roku. Fed pozostawił stopy bez zmian na poziomie 5,25-5,5%. Fed powtórzył, że dodatkowe zaostrzenie polityki monetarnej będzie zależało od danych makro. Prognozują stopy w Stanach Zjednoczonych na poziomie 5,1 na koniec 2024 roku, 4,1 na koniec 2025. No i tutaj mówimy o tym, że dla realizacji swoich celów komitet zdecydował się utrzymać docelowy zakres stopy funduszy federalnych na poziomie od 5,25 do 5,5. Komitet nie spodziewa się, że właściwe będzie zmniejszanie zakresu docelowego, dopóki nie uzyska większej pewności, że inflacja będzie zmierzać w sposób trwały w kierunku 2%. No, biorąc pod uwagę inflację w Stanach Zjednoczonych, no, w tym momencie ona zbliża się ku temu celowi, który jest na poziomie 2%, no ale Fed cały czas mówi, że ta inflacja jeszcze się nie ustabilizowała, dlatego właśnie nie będzie na ten moment tych obniżek stóp procentowych. To biorąc pod uwagę ten komunikat Fedu, no to powiedziano, że chcemy zyskać większej pewności, pomoże w tym więcej dobrych odczytów inflacji. Nie będę konkretny co do tego, ile to ma być odczytów, ponieważ tak naprawdę nie będą to tylko odczyty inflacji, to będą całościowe dane. Powell też powiedział, że presja inflacyjna spadła, nadal mamy wysokie odczyty inflacji, więc myślę, że można to zobaczyć w różnych miejscach. W niektórych częściach usług pozamieszkaniowych nadal widać podwyższoną inflację, prawdopodobnie może mieć związek z płacami. No tutaj biorąc pod uwagę stopy procentowe, jakie są przewidywania, no to na ten moment, jeżeli chodzi o lipiec, raczej zdecydowana większość analityków mówi o tym, że te stopy pozostaną na niezmienionym poziomie. Zauważmy, tutaj zdecydowanie większość analityków jest po tej jednej stronie, ale zauważmy, że jeżeli chodzi o spotkanie wrześniowe, to tutaj już czegoś takiego nie ma. 62% mówi o obniżce stóp procentowych, tylko około 30% mówi o tym, że stopy pozostaną na niezmienionym poziomie, więc ciekawie na pewno będzie we wrześniu. Euro 2024 się zaczęło. My oczywiście czekamy na reprezentację Polski, na mecze. No, najpierw dzisiaj będzie mecz otwarcia, no później jak zwykle mecz o wszystko i mecz o honor. Ale biorąc pod uwagę euro, jest ciekawa zmiana odnośnie sponsorów. Mówimy o tym, że chińskie samochody chociażby nie są za bardzo wpuszczane na rynek europejski albo nie będą tak mocno wpuszczane ze względu na cła, które zostają podwyższone, a tutaj okazuje się, że całe euro oblepione banerami jest chińskich marek. Nie ma Volkswagena, jest chiński BYD. Wielki zwrot na euro. Euro 2024 będzie stało pod znakiem Chin. 5 z 14 głównych partnerów mistrzostw to firmy chińskie. Przypomnę, że mistrzostwa odbywają się w Niemczech, w tym potentat motoryzacyjny BYD, na którego Unia chce nałożyć cło. Europa boi się chińskich firm, a te przez miesiąc będą docierały do tysięcy ludzi w samym środku Unii Europejskiej i prawdopodobnie w kolejnych wielkich imprezach też ta tendencja będzie coraz mocniejsza. Zauważmy, że rynek niemiecki jest w recesji, więc niemieckie firmy tną te wydatki marketingowe, a firmy chińskie nie. W ubiegłym roku Volkswagen podjął decyzję, że nie będzie współpracować z UEFA przy okazji Mistrzostw Europy 24. Ważniejsza jest dyscyplina finansowa. No i BYD właśnie to wykorzystał. Myślę, że jeżeli ktoś oglądał te mecze, to widzi, że na banerach jest bardzo często BYD, jest też AliExpress chociażby. Marka BYD pojawi się na Euro zaledwie kilka dni po tym, jak Komisja Europejska zagroziła, że nałoży tymczasowe cła na chińskie pojazdy elektryczne z uwagi na nieuczciwe subsydiowanie przez Pekin chińskich firm tego sektora. No i tutaj biorąc pod uwagę te cła, no to od 4 lipca, jeżeli państwo środka nie ustąpi, a raczej na to się nie zapowiada, to komisja nałoży 17,4% cło na samochody BYD, 20% na auta firmy Geely i 38,1% na SAIC. Pozostali producenci pojazdów elektrycznych w Chinach, którzy współpracowali w dochodzeniu Komisji Europejskiej, podlegać będą cłu 21%, a ci, którzy nie współpracowali, 38,1%. No i tutaj też jest, myślę, że bardzo interesująca sprawa, no bo biorąc pod uwagę właśnie to Euro 2024, no to mamy do czynienia z tym, że jest chociażby Alipay, chociażby AliExpress, no tutaj też właśnie mówimy o BYD, które jest jednym z tych głównych sponsorów, więc duże chińskie marki są sponsorami Euro 2024, tymi głównymi sponsorami Euro 2024. W ubiegłym roku w Chinach sprzedano więcej aut elektrycznych BYD niż Volkswagena. Dotychczas to właśnie Niemcy świetnie sobie radzili na tym rynku. Klientów nie interesuje, co jest subsydiowane przez władze, co nie. Chcą mieć wybór i stawiać na tańsze produkty. Stąd popularność Xiaomi czy Vivo, które mają dobrą jakość w stosunku do ceny. No jeżeli chodzi o to, jak to wygląda, biorąc pod uwagę Volkswagena, no to zauważmy, że na rynku chińskim w 2023 BYD wyprzedziło Volkswagena. Zauważmy, ten niebieski wykres to jest Volkswagen, który traci udziały w rynku, a BYD jak mocno tutaj zyskuje w ostatnich latach. No widzimy, że ten trend jest jednoznaczny.
I też to jest dosyć specyficzna sprawa, no bo Unia nakłada cła na te chińskie elektryki. Pytanie, czy szykuje się wojna handlowa. To jest, myślę, że coś bardzo interesującego, no bo Unia nie była jednogłośna w tym wszystkim. Biorąc pod uwagę poszczególne kraje, no to można powiedzieć, że Niemcy są troszeczkę pokrzywdzeni ze względu na to, że Niemcy wcale nie byli za. Podzielenie w sprawie elektryków z Chin jest sama Unia, podczas gdy Francja i Hiszpania są za. Zdecydowanie przeciwni są politycy i dyrektorzy branży motoryzacyjnej w Niemczech. Olaf Scholz tłumaczy, że Niemcy nie zamykają rynków dla firm zagranicznych, bo nie chcą tego też dla niemieckich firm. No i tutaj myślę, że nie można się temu dziwić, dlatego że jeżeli zobaczymy sobie na sprzedaż Volkswagena w ich raporcie rocznym za 2023 rok, no to oczywiście tutaj bardzo dużo sprzedają do Europy, ale zauważmy, że jeżeli chodzi o rynek chiński, no to to jest bardzo istotny dla nich rynek, tak? To nie jest oczywiście rynek największy, Europa i inne kraje to jest rynek większy, ale z drugiej strony no to jest jeden z kluczowych rynków. Jeżeli będą cła odwetowe, jeżeli Chiny zdecydują się na mocne cła w stosunku do innych firm z chociażby Niemiec czy z Unii Europejskiej, na przykład Volkswagena, no to Volkswagen może być naprawdę w bardzo, bardzo dużych tarapatach. A teraz kilka danych z GUS. Inflacja w Polsce wyniosła 2,5% i to są już oficjalne, ostateczne dane za maj. Ceny towarów i usług konsumpcyjnych, dane ostateczne według GUS za maj 2,5%, czyli troszeczkę wyżej niż to było w kwietniu i wyżej niż to było w marcu. Zauważmy kolejny miesiąc z rzędu, gdzie ta inflacja jest troszeczkę, ale jednak wyższa. Patrząc rok do roku, jak to wygląda, jeżeli chodzi tylko o maj, to widzimy, że wzrost jest 2,5, ale jest jeden komponent spadkowy, odzież i obuwie 0,2% spadku, jeżeli chodzi o porównanie rok do roku, mówimy tylko o maju. Największy wzrost edukacja, restauracja i hotele. Od początku roku w stosunku do okresu od stycznia do maja 2023 mamy mocny spadek, dosyć mocny spadek w transporcie, gdzie on jest w okolicach 2,3. Ogólnie jest 2,7 na plusie i największe wzrosty są tak samo jak w maju, edukacja oraz restauracja i hotele. Skoro jesteśmy przy tych danych gusowskich, to też możemy zobaczyć, jak wygląda eksport, import i tutaj nie ma absolutnie żadnych zaskoczeń. Mamy dane od stycznia do kwietnia, te dane są zazwyczaj właśnie opóźnione o półtora miesiąca. W eksporcie prym wiodą Niemcy i prawdopodobnie tak to będzie do końca roku. Pytanie, jak to będzie w eksporcie, jeżeli chodzi o drugie miejsce, bo Czechy, Francja są bardzo blisko siebie i w zeszłym roku też były bardzo blisko siebie i Czechy, i Francja. W imporcie tutaj zdecydowany lider Niemcy, na drugim miejscu Chiny i tak to pewnie do końca roku zostanie. No dalej tutaj to jest dosyć ciasno. Zresztą patrząc, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ten handel, no to mamy dodatnie saldo od początku roku do końca kwietnia 18,4 miliarda, czyli eksport był o 18,4 miliarda wyższy niż import, tak? Czyli saldo było właśnie dodatnie. Patrząc na poszczególne kraje, No to są Niemcy na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o eksport. Tutaj patrzymy w miliardach złotych. Na drugim Francja, Czechy, a później Wielka Brytania, Włochy, Holandia, Ukraina, Stany Zjednoczone, Hiszpania, Słowacja, czyli mniej więcej tak samo jak to wyglądało rok temu. Jeżeli chodzi o import, też tutaj no zbyt dużo się nie zmieniło. No oczywiście biorąc pod uwagę takie ostatnie lata, no to nie ma tutaj Rosji, ale z wiadomych myślę, że przyczyn. Jeszcze jedną rzecz, o której chciałem powiedzieć, którą też opublikował GUS, jest PKB. I jeżeli chodzi o PKB w pierwszym kwartale 2024 roku, niewyrównane sezonowo mamy wzrost 2% rok do roku. Patrząc na to PKB, niewyrównane sezonowo 2% rok do roku wzrostu. Zauważmy, że wcześniej tutaj był też wzrost, ale był 0,5%, 1%, teraz 2%. No, rok temu w pierwszym kwartale był spadek 0,4, a jeżeli chodzi o wyrównane sezonowo, czyli stałe ceny z 2015 roku, mamy 1,3% wzrostu, no a jeżeli chodzi o kwartał do kwartału 0,5% wzrostu, to też patrzę na to przez pryzmat Unii Europejskiej, bo Unia, już kraje unijne pokazały wyniki PKB za pierwszy kwartał, a właśnie te wyrównane sezonowo tutaj się bierze. I jeżeli chodzi o kwartał do kwartału, my mamy 0,5, jesteśmy mniej więcej w połowie stawki. Najgorzej Dania, Estonia, Holandia i to są trzy kraje, gdzie jest ten spadek kwartał do kwartału, zdecydowana większość państw jest wzrost. A rok do roku też jesteśmy mniej więcej w połowie stawki. Tutaj z tym spadkiem PKB rok do roku jest więcej państw: Irlandia, Estonia, Austria, Finlandia, Holandia, Luksemburg. No wciąż tutaj Niemcy są na minusie, lekkim, ale jednak minusie. Najlepiej radzą sobie Malta, Chorwacja, Cypr oraz Litwa. Prawdopodobnie będą zmiany w dofinansowaniach do fotowoltaiki, prawdopodobnie będą obligatoryjne magazyny energii. Myślę, że to jest krok w dobrym kierunku ze względu na to, że w tym momencie mamy bardzo duże problemy, jeżeli chodzi o sieci energetyczne. To znaczy w największym skrócie, kiedy mamy panele fotowoltaiczne, no to one dają największą energię w momencie, kiedy jest bardzo duże nasłonecznienie. Niekoniecznie kiedy jest ultra gorąco, bo to też nie jest do końca korzystne dla takiego panelu, ale jeżeli mamy do czynienia z dużym nasłonecznieniem, no to ta cała energia jest ładowana w sieci. W momencie, kiedy tego nasłonecznienia nie ma, no to tej energii nie ma. I tutaj są takie bardzo duże skoki i to jest, no, można powiedzieć, zabójcze dla sieci energetycznych. Magazyn energii w pewnym sensie to bilansuje i prawdopodobnie przy najbliższych dofinansowaniach do fotowoltaiki te magazyny energii będą obligatoryjne. Tak jest na przykład w Niemczech. Chcesz dostać dofinansowanie na fotowoltaikę? Rząd wprowadzi obligatoryjne magazyny energii. Taka zmiana miałaby się znaleźć w nowej edycji Mój Prąd już od września. No i w Niemczech łączenie paneli z magazynami jest już tak naprawdę standardem. Tutaj biorąc pod uwagę magazyny energii, prawdopodobnie będą one obligatoryjne i dotacja z funduszu do instalacji fotowoltaicznej byłaby uzależniona od obowiązkowego kupna magazynu energii. No oczywiście te magazyny energii najtańsze nie są, one bardzo często praktycznie podwajają wartość całej inwestycji, No ale z drugiej strony, jak mówiłem, z tą siecią są poważne problemy, przynajmniej w tym momencie. No i biorąc pod uwagę dotacje z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, można uzyskać teraz na samą instalację PV lub w powiązaniu z elementami dodatkowymi, takimi jak magazyn energii czy system zarządzania energią. No i teraz od tej nowej edycji już nie będzie takich dopłat właśnie do samych instalacji PV, tylko trzeba będzie właśnie mieć magazyn energii. Kiedy będzie można się spodziewać przyjęcia nowelizacji ustawy? Myślę, że już po wakacjach tuż po wakacjach będziemy mogli gotowi do tego, ażeby ustawa trafiła do parlamentu, mogła zostać przyjęta. Proces konsultacyjny ma potrwać do 25 czerwca. Magazyny energii obligatoryjne są na przykład w Niemczech. No i w tym momencie według danych niemieckiego Stowarzyszenia Branży Solarnej magazyny montowane w niemieckich domach mieszkaniach mają obecnie pojemność rzędu 8,3 gigawatogodziny. No więc tutaj pewnie producenci magazynów energii zacierają ręce, zdecydowanie oni zacierają ręce. Ale w Polsce mamy pewien problem. Obecnie moc magazynu nie może być większa niż moc inwertera, czyli falownika w instalacji fotowoltaicznej. W efekcie sumaryczna moc instalacji i magazynu nie może być większa niż moc przyłącza sieciowego. Blokuje to rozwój całego rynku magazynów energii. No, magazyn energii powoduje to, że nie walimy tyle tej energii w sieć, no więc tak naprawdę nie ma potrzeby, żeby takie przepisy dalej obowiązywały, w ogóle żeby takie przepisy obowiązywały. Mówi się, że przepisy, które miały zmienić tę sytuację, są gotowe od blisko pół roku, ale wciąż czekają na wdrożenie. Zgodnie z nimi moc magazynu i fotowoltaiki miałaby już się nie sumować. No w tym momencie jest to bez sensu, że te moce się sumują, no bo jak mówię, tak naprawdę magazyn odbiera tę energię od fotowoltaiki, a nie ją dodaje. To nie jest źródło wytwórcze, no więc te przepisy są totalnie bez sensu. No i teraz możliwe, że to się w końcu zmieni. Na nową edycję Mojego Prądu ma zostać przeznaczone 400 milionów złotych. Oprócz tego też mówimy o zmianach w czystym powietrzu. Dotacje mają być tylko na wybrane pompy ciepła i to tylko na takie pompy ciepła wymienione w tak zwanej zielonej liście urządzeń i materiałów i będzie konieczny audyt energetyczny. To ta lista ma się cały czas poszerzać, ale ma się walczyć z takimi chińskimi pompami ciepła, które podobno nie są zbyt korzystne jakościowo. No i mówimy o tym, że dofinansowanie do pomp ciepła ma być przyznawane jedynie dla urządzeń z listy zielonych urządzeń i materiałów. Lista prowadzona jest przez Instytut Ochrony Środowiska. Od 22 kwietnia te zmiany zaszły, ale był taki okres przejściowy i skończył się on 13 czerwca, czyli od 14 czerwca w ramach programu Czyste Powietrze pompy, które będą objęte dofinansowaniem, muszą być właśnie tam wpisane w tym rejestrze. No, ma się walczyć podobno właśnie z pompami wyprodukowanymi w Azji, głównie w Chinach, które nie spełniają wymagań, nie odpowiadają parametrom technicznym z opisu. Ta lista ma się wydłużyć. Od 14 czerwca można zgłaszać pompy ciepła właśnie na tę listę. Zobaczymy, jak to dalej będzie. W każdym razie, jeżeli ktoś w tym momencie będzie chciał zamontować pompę ciepła, to będzie musiał uważać. Jest projekt dotyczący powrotu do handlu w niedzielę, ale nie chodzi tutaj o wszystkie niedziele i też nie wiadomo, czy do końca on przejdzie, bo nie wszyscy koalicjanci są za. Trzecia droga prze do liberalizacji handlu w niedzielę. Lewica z PiS mówią stanowcze nie. Kluby Koalicji Obywatelskiej, PSL-u, Trzeciej Drogi Polski 2050, Trzeciej Drogi oraz Konfederacji odpowiedziały się za skierowaniem projektu do komisji. Kluby PiS i Lewicy wniosły o odrzucenie w pierwszym czytaniu projektu ustawy dopuszczającej dwie niedziele handlowe w miesiącu. No i tutaj, biorąc pod uwagę ten projekt, zakłada wprowadzenie zmian w kodeksie pracy. Dwie niedziele handlowe w miesiącu, za pracę w niedzielę przysługiwałoby podwójne wynagrodzenie, a pracodawca miałby obowiązek wyznaczyć pracownikowi dzień wolny 6 dni albo przed albo po pracy właśnie w niedzielę. No i tutaj mówi się, że zakaz handlu przyczynił się do wsparcia, miał się przyczynić do wsparcia małych lokalnych sklepów w ich konkurencji z wielkimi sieciami handlowymi. Co się wydarzyło? Wydarzyło się coś zupełnie odwrotnego. W okresie 2014-2023 liczba placówek handlowych w Polsce zmalała o 33,5 tysiąca, a w samym 2023 zamknięto ponad 3000 tych placówek. No w tym momencie, biorąc pod uwagę to, kto na tym skorzystał, to skorzystały te sieci, które omijają ten zakaz handlu, no czyli chociażby Żabka, chociażby sieć Eurocash, które na tym zyskały, ale te takie małe, prywatne sklepiki jednak na tym straciły i to zdecydowanie na tym straciły. Trzecia Droga wnioskuje, że ten zakaz handlu doprowadził do upadku 30 tysięcy polskich sklepów. Mamy wyjątki, z tych wyjątków korzysta ponad 10 tysięcy sklepów w Polsce i w dużej mierze właśnie to są sklepy Żabka czy Eurocash. Petru, czyli człowiek, który jest odpowiedzialny za ten projekt, Ryszard Petru, przypomniał, że wraz z wprowadzeniem w handlu w niedzielę odebrana została możliwość dorabiania tysiącom studentów. Wskazał też, że dla wielu rodzin w mniejszych miejscowościach wyprawa na zakupy do galerii handlowej była możliwa tylko w wolne niedziele, co wcale nie kolidowało z ich praktykami religijnymi. No i tutaj, biorąc pod uwagę to, czy w to wejdzie, czy nie, no to nie jest wcale takie pewne, bo Lewica jest przeciwna liberalizacji handlu w niedzielę. Oczywiście PiS również jest przeciwny. No i tutaj Lewica uważa, że ten projekt burzy, demoluje model, który doskonale funkcjonuje. Pomysł liberalizacji handlu kwestionuje model work-life balance, coraz bardziej popularny na zachodzie Europy. No, biorąc pod uwagę tak naprawdę to, kto pracuje w niedzielę i jak to wygląda na tle Europy, na tle Unii Europejskiej, to zauważmy, pracownicy wybranych zawodów pracujący w weekendy w Polsce. Mówimy o całych weekendach, tak? Procent ogółu zatrudnionych, zdecydowanie najwięcej w pracownikach handlu i usług, 16,9 z tych takich prywatnych sektorów. No ale są jeszcze rolnicy, leśnicy, rybacy, 53,8, tutaj większość jest. No inne zawody, inne grupy, no to to jest po 5, 4, 4%, tak? Czyli to jest zdecydowanie rolnicy, leśnicy, rybacy i pracownicy handlu i usług. No i jak to wygląda na tle Europy? Zauważmy, że biorąc pod uwagę, ilu pracowników handlu usług pracuje w weekendy, no to mamy w strefie euro 55,7% średnio. Unii średnio to jest 48,6%. Najsłabiej jest w Norwegii 11,2%, Litwa 15,2% i na trzecim miejscu jest właśnie Polska 16,9%. Przypomnę, że tutaj mówimy właśnie o całym weekendzie. A jeżeli chodzi o handel w niedzielę, no to tutaj Europa jest mocno podzielona, bo zauważmy, że ograniczony handel w niedzielę często mówi się, że jest na zachodzie Europy. Rzeczywiście, Wielka Brytania, Francja, Hiszpania, Niemcy. Ale jest też nieograniczony w Irlandii, w Portugalii, we Włoszech, no w większości krajów skandynawskich, więc to nie jest tak, że tylko na wschodzie jest nieograniczony, a na zachodzie jest ograniczony. Tutaj Europa jest bardzo, bardzo mocno podzielona w tym zakresie. Organizacja takiej dużej imprezy sportowej jak Euro czy jakiekolwiek inne mistrzostwa to są ogromne pieniądze, ale okazuje się, że nie dla Niemiec, bo Niemcy zrobili te mistrzostwa po kosztach. Niemcy wcale nie zapłacą zbyt dużo za euro. Mówimy o tym, że jeżeli chodzi o infrastrukturę, to w większości ona już tam była. Wielu z nas pamięta Euro 2012, Polska i Ukraina i widzieliśmy, no, jak potężne kontrakty były w Polsce realizowane. Czy większość miała sens, czy nie, ciężko określać. W każdym razie autostrady dalej, dalej są. No stadiony niektóre świecą pustkami, więc tutaj pewnie jest część osób podzielona. W każdym razie i cała ta przyjemność kosztowała nas według niektórych szacunków 100 miliardów złotych. W tym wszystkim to są wydatki na infrastrukturę, która i tak by miała powstać i nadal jest nam potrzebna, więc tutaj nie można powiedzieć, że 100 miliardów wydaliśmy na same euro, no bo i tak tę infrastrukturę musielibyśmy zbudować. No i przypominam, że w Polsce euro było 12 lat temu, gdzie w 2012 roku wzięło udział 16 drużyn i było 31 spotkań. W tym momencie mamy 24 reprezentacje i będzie 51 spotkań, więc to jest dużo, dużo większe euro. Oprócz tego Niemcy są pogrążone w kryzysie gospodarczym, więc można powiedzieć, że to jest dosyć istotny problem. No i mówimy o tym, że z punktu widzenia ekonomicznego najważniejsza jest trzecia różnica finansowa. Niemcy zorganizowali imprezę po kosztach. Nie zbudowali ani jednego nowego stadionu. Wszystkie mecze będą rozgrywać się na arenach zbudowanych lub zmodernizowanych na Mistrzostwa Świata w 2006.
Są to obiekty liczące 20-25 lat, czyli nowoczesne nie są. Wydatki na nową infrastrukturę były zbliżone do zera. Autostrady są tam od dawna, wiele z nich wymaga remontów, infrastruktura kolejowa jest dobrze rozwinięta, niczego nie trzeba było budować. Wystarczy przygotować murawę, zabezpieczyć odpowiednią liczbę kufli oraz zgromadzić odpowiednie zapasy piwa i można grać. No mówi się o takiej klątwie gospodarza wielkich imprez sportowych. Często mówimy o klątwie na przykład osoby, która na olimpiadzie chociażby, na Igrzyskach Olimpijskich wyprowadza na przykład Polskę, tak, i trzyma tę flagę. I mówi się, że to jest osoba, która nie zdobędzie nigdy medalu. I bardzo często to się sprawdzało, ale w ekonomii też coś takiego jest, to znaczy bardzo często mamy do czynienia z tym, że gospodarz takiej dużej imprezy sportowej jest już w schyłkowej fazie i kolejne lata są dla nich dużo gorsze, jeżeli chodzi o koniunkturę. No tutaj biorąc pod uwagę jakieś takie konkretne dane, no to najlepsze przykłady: Grecja, Portugalia 2004, Ukraina 2012, Rosja, Brazylia 2014, gdzie mieliśmy do czynienia z tym, że po tych imprezach nadchodził głęboki kryzys gospodarczy, będący pochodną błędnych inwestycji, zmarnowanych zasobów. Też mówimy o tym, że Niemcy wpadły w recesję rok po zdobyciu trofeum na własnej ziemi, 74. Argentyna też wygrała turniej i wpadła w recesję 4 lata później. Meksyk zorganizował imprezę w 86 i tego samego roku zaliczył spadek PKB o prawie 4%. Mundial w Italii 90 rok przyniósł Włochom kres boomu lat 80., recesję 3 lata później, więc widzimy, że rzeczywiście bardzo często jest tak, że ta recesja występuje. Ale Niemcy są w troszeczkę innej sytuacji. Po pierwsze, nie zmarnowali tych miliardów euro na niepotrzebne inwestycje. Z drugiej strony już w tym momencie tam jest ciężko, biorąc pod uwagę właśnie tę sytuację gospodarczą, no ona jest już teraz bardzo słaba. No i mówimy o tym, że ekonomiści z Grant Thornton przypomnieli, że nawet przyjmując maksymalną sumę inwestycji w bezpośrednim związku z Mistrzostwami Świata w Niemczech 6 miliardów euro, teraz mówimy o Mistrzostwach Świata z 2006, które w Niemczech były, stanowiły to 0,4% sumy inwestycji w gospodarce w latach 2002-2005. Patrząc na liczbę zagranicznych turystów, wzrosła w miesiącach mistrzostw, ale rosła też w innych miesiącach, choć w mniejszej skali. Tutaj z tymi turystami jest różnie, no bo wiele osób, jeżeli ma do czynienia z tym, że mamy taką dużą imprezę, to taki ci zwykli turyści, którzy by przyjechali, po prostu w tym momencie nie przyjadą, więc ten boom turystyczny nie jest wcale aż tak widoczny. No i można powiedzieć, że w 2006 no nie było jakiegoś właśnie boomu, Jeżeli chodzi o turystów ze względu na Mistrzostwa Świata. Badacze rozprawili się z efektem boomu turystycznego. Miał być wywołany przez organizację mundialu. Średnie obłożenie dostępnych miejsc noclegowych w 2006 względem 2005 spadło w Berlinie o 11,1%, w Monachium 14,3%. To jest to właśnie zjawisko, gdy przyjazd kibiców w związku z wydarzeniem sportowym zmniejsza chęć przyjazdu innych potencjalnych gości. No więc tutaj mówimy o tym, że raczej Niemcy zrobili to po kosztach, więc jakoś zbyt mocno na tym nie powinni stracić. I to wszystko na dzisiaj w najważniejszych informacjach tygodnia. Możesz się podzielić swoją predykcją odnośnie dzisiejszego wyniku meczu Holandia-Polska. No przyznam, że chciałbym się bardzo mylić, ale tak realnie mówię, że 2-0 dla Holandii. Napisz w komentarzu, co ty o tym myślisz i jaki ty dajesz wynik. A ja za dzisiaj dziękuję. Cześć!